<clears throat> Okej, w wielkim skrócie. Dlaczego płaczę? O to jest pytanie. No niestety stało się tak, bo... Bo nagrałem odcinek, mi się nie nagrał. Dobra, co ja w tym odcinku zrobiłem? Szybko wam opowiem. Będę dzisiaj nowych rzeczy robił, bo to bez sensu. Tak, naprawiłem farmę. O tyle, że tutaj w końcu tą drabinkę usunąłem. Tutaj załatałem dziury w mechanizmie i dodałem tabliczkę, która tutaj y, ten nie przeszkadza nam, tak. Y, tutaj no jest dużo mączki kostnej, ale też dodałem nowe rzeczy. Widzę, że to wszystko się przerobiło. Tak, tak, tam jest przerobione. <laughs> Nawet w tej kolejności. No i teraz jeszcze tak. Tutaj koniki. Koniki są w więzieniu. Dodałem tu przyciski, bo mnie strasznie denerwowało. I tutaj jest konik jeden niewinny. To jest Bartek, Rafał, sorry. I tu jest oczywiście Bartek, który jest też niewinny. Nie wiem, co tu robi Bartek, a Ryszard tu jest, bo... Oj, zaraz zobaczycie. Dobra, lećmy do wody. W ogóle to... <laughs> to trzeba w końcu... Chwila, tam jest żółw? Chwila, to one obydwa nie umarły? Ty, ja... Co? Rip żółw, Kazik. Zabity nieszczęśnie. Pleptuś. Aj, aj. Nie wiem naprawdę, co się stało, że on umarł. Smutne to jest. No ale dobra, no lecimy, nie ma co yy, dramatu robić żadnego. Ło, a nas wybiło. Dobra, co się działo? Pokażę wam nową stację do robienia miksturek, którą jeszcze rozbuduję, ale potrzebuję najciemniejszego drewna w Minecraft, a chyba go tu nie mam. Poczekajcie, sprawdzę tak na szybko. Nie, tu nie ma tego najciemniejszego rodzaju, niestety. Mam tylko jedną sadzonkę, więc no trudno. Yy, ale tak, tutaj powstała taka mała stacyjka, w której jak widzicie zrobiłem yy, miksturki. No i niestety te miksturki yy, zużyłem, tylko że niestety tego nie widzieliście. Mam nadzieję, że ten odcinek się nagra, <laughs> bo by była lipa, jakby się nie nagrał. Dobra, wejdźmy sobie tędy. Tak na szybciutko. W ogóle jak to fajnie wygląda we mgle. Ty. Zarąbanie. Samobójca. Nie no, chłopie. No i dobra. Czy on już wyrósł, ten gówniak? Zobaczmy. Nie. O co mi chodzi, że tak o nim mówię? Czekajcie, odłożę sobie to tutaj. E, ogólnie te dwa koniki rzuciłem miksturką na e, szybkiego e, chodzenia. E, miotana miksturka szybkości, którą zrobiłem w poprzednim odcinku. E, wszystkie sześć, tak? Sześć. Rzuciłem na te dwa koniki, dwie. I no, i rozmnożyły się. Y, jest ten konik, który chce mieć Ryszarda, Bartka, bo wszystkie kolory tych i jednego najszybszego konia, który będzie tutaj, a reszta będzie, jeden tu najszybszy koń będzie w stajni, a reszta będzie w muzeum. I tego zaszczytu dostał ten chłoptaś, którego jeszcze nie nazwałem w żaden sposób. No i zanim go jeszcze rozmnożę, w sensie ich, i potem ich, i potem dam im to, to jeszcze dzisiaj chwilę minie, więc dobra, odłóżmy sobie to. Chwilę sobie daruję to. No i lećmy w jedno miejsce. Mianowicie Uuu. Weźmy sobie to. Ale potrzebuję też szkła. Nie mam szkła. No to potrzebuję piasek. I piasek potrzebuję przerobić. W ogóle tu coś przerabiałem. Z tego co pamiętam. No nieważne, nigdzie tego nie ma. A, no i takie coś bym... Pi-, yy, nie piec, tylko yy, to bym musiał mieć. Ale no nie mam nigdzie. Niestety. Z tego coś, co, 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 coś trzeba w końcu zrobić. Dobra, dawaj mi to, dawaj mi to, dawaj mi to. Jedno szkiełko, proszę, jedno szkiełko, dzięki. A, no i też trzeba w końcu zrobić dom dla naszej żabki. I też trzeba drugą. A nie, bo ona robi te. A nie, bo to trzeba drugiej. No tak, tak. I jeszcze... Ale to tam kij. W ogóle papaję bym sobie przeniósł. Czy ja nie miałem przypadkiem dwóch papug? Nie miałem, tylko jedną. Ja bym przeniósł na statek. Co ty tak idziesz? Ja bym przeniósł na statek. Yy, <clears throat> w ogóle jego może przeniosę do więzienia, bryłę. Ty, żeby mi bronił więzienia. To nie jest głupi pomysł. Ale ja bym przeniósł na statek piracki. Yy, on niech se tu będzie, albo w jakimś mechanizmie będę pracował. Aleksander niech tu zostanie, a rechotkę muszę przenieść do zoo jakiegoś. Tylko że na razie nie ma zoo. <laughs> W tym jest problem. No i tak, yy, muszę się jeszcze zastanowić nad jedną rzeczą. Mianowicie... Czekajcie. Tutaj. O, to chciałem. To i papier. Nie mam papieru? Mam papier, dobra. Mam papier, mam to. Yy, robimy fajerwerki ponad stack. Dobra, tu sobie odłóżmy. Albo nie. Dobra, nie wiem, tutaj będą. O, proszę bardzo. Okej, trzy butelki. I weźmiemy sobie stąd. I teraz tak, yy, z racji, że mam fajerwerki, nie potrzebuję torpedy, czyli to sobie odkładamy. Przydałaś się torpedo, ale na razie się nie potrzebuję. Nie, serio. To papuga robi strasznie, straszne dźwięki <laughs> robi. O, tu ile tego jest? Ty, weźmy to wszystko. Odłóżmy do skrzynek. E, tutaj. O, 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 o. Też ten dywan pozmieniałem i tutaj dałem to, ale nie w wszystkich miejscach, bo jak widzicie, yy, nie wszędzie to jest. Czekaj, może mi się uda tam wlecieć. No, halo. Kurde, no. Co gówno, dobra, nieważne. Ale tu wszędzie nie jest zrobione. Dobra, więc rozstawmy to. Eee, to sobie odłóżmy. No, wywalamy. Kurde. Dobra, już muszę cię zabić, bryła. Znaczy nie, to nie jest bryła. To jest jak je, jakiś jego przyjaciel. Nie chciałem, ale muszę. Czasami nie mamy wyboru. Na jego cześć posadzę tu te kwiatki.
Albo nie. Żeby miał dobre życie, to posadzimy je tutaj. Niech sobie popatrzy. A nie, bo tam jest wschód słońca, <laughs> dobra, no ale nieważne. Tutaj też. Co ty tak skaczesz, chłopie? Luzik, luzik. Najwyżej zmarnuję potkę. Rzucam. I rzucam. Trzymaj i trzymaj. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Okej, mamy. Już dwa szybkie konie. No to teraz przykro mi, ale... No spełniliście swoje zadanie. Byliście dobrymi rodzicami. No i teraz muszę poczekać, aż one urosną. I wtedy im dać miksturkę szybkości. I też rozmnożyć. I tak dopóki to wszystko nie będzie zrobione. Kury. Sorry, no ale to moje podwórko. <laughs> No nie. <laughs> Dobra, ciebie oszczędzę. Bo tak ci smutno patrzę z oczu. Właśnie zabiłem ci rodzica. A właśnie, propos tego. Eee, te zbrojki. Mogę zrobić jeszcze jedną marchewkę. A nie, mogę zrobić więcej, bo to się inaczej robiło, dobra. Ale nie, nie będę robił przecież marchewki, bo przecież mamy. Dobra, to zrobię jeszcze dwie i... Albo nie, zrobię jeszcze... Dobra, dwie zrobię jeszcze. Tak, na wszelki. I sobie to złoto odłożymy. Okej. Odkładamy. No idziemy tamto napełnić. Tu sobie w ogóle wodę weźmiemy. Nie, nie z stawu. Stąd nie. Stąd. O! Tu są jakieś bloki. Ile tu jest piachu? Bierzemy to. Właśnie mówiłem na poprzednim odcinku, że chcę, żeby te odcinki były spokojniejsze. Niektóre. Że za jakiś czas takie wielkie plany typu gigantyczny mob spawner, yy, jakiś pałac, kurde, pałac piekieł, yy, inne jakieś dowalone projekty. Czasami chcę zrobić odcinki właśnie na wielką skalę, czasami na mniejszą, a czasami na totalnie małą. Czyli tak jak dzisiaj, po prostu sobie chodzimy, łazimy i losowe rzeczy, znaczy losowe. Temat jest przewodni odcinka, ale nie jest to tak związane, jakby mogło być. Czekajcie, ja bym zmienił to na żółte łóżeczko. Chociaż nie, bo one tak kont- kontrastują ze sobą. To dobra, zostawiłbym to tak. Bo żółty i fioletowy ładnie razem wyglądają obok siebie. Dlatego jest y, Spring Bonnie i Purple Guy. A i lemon tu w ogóle jest. Mamy, a nie, mamy jedną sadzonkę, dobra. Czyli i tak musimy lecieć. Jak tam w ogóle to? To się trzyma dobrze, no i fajnie. Teraz, żeby znaleźć ten ciemny las, to będzie większy problem. Wiecie co? Ja już chyba będę kończył. Sam sobie poszukam tego lasu, żeby wam tutaj nie nudzić. A nie, tu jest. Dobra, no ale to i tak go zbierzemy. Yy, zbiorę też trochę tych grzybów może. A nie, bo nie mam, nie mam yy, jedwabnego dotyku. No bo to nieważne. Kiedy indziej to pozbieram. No i tyle, no. Siemano. Elo.